Generally nie robi wrażenia, ale te słowa na C jeden zrobią. For the most part, czyli przez większość czasu. For the most part, my driving is safe. Unless your walking is too slow. On average, czyli średnio lub przeciętnie. On average, people check their mirror eight times a day. I do it until I'm tired of winning. In the aggregate, czyli ogólnie rzecz biorąc, bądź statystycznie. In the aggregate, our trips are usually a success. Only one person didn't make it back. As a whole, czyli ogólnie. As a whole, I'm polite. I always say please when I take your stuff. Już w ten poniedziałek robię darmowy warsztat o tym, jak uczyć się tych wszystkich szpanerskich synonimów, żeby potem używać je w rozmowie. Wystarczy, że napiszesz w komentarzu sprint i dostaniesz do niego link. Do zobaczenia.